Widzisz, same plusy. Nie chcę się wywracać dzisiaj. Co?
Po ryju błotem dostałem.
Dobrze. Ale gleby nie było. Zobacz, jakie same plusy tego treningu. <laughs> No. Jak tam? Kurczaczki, no znowu się odpiął. E, tutaj na superenduro na chwilę. Nie jest tak źle. Już zaczyna puszczać. Tam gdzie jest cień, to, to jest tego, nie? A tak już słońce daje, to już, już zaczyna. Widać, że woda się pojawia. W kilku miejscach, tak.
A te, te, te or, czy oryginalne, czy nieoryginalne, to przepuszczały.
Ty, ty zostawiasz tą okleinę, czy chcesz zmienić sobie?
A co to?
Co, ślisko?
Właśnie! Mam ruch!
Iris! <laughs>
Tyle dziur nakopał.
Kto tych dziur nakopał? Dobry tytuł na odcinek. <laughs> Kto tych opon nastawiał?
Masakra, zamarznięte.
<laughs> Nie, to nową oponę założyłem, to może
Jeszcze w miarę, ale tam wpadłem w dziurę w te drugie, nie?
trzeba nagrzać ją. No, bo tam ma odległości chujowe, a tam jest pusto i wpada koło. Tak jak teraz, tylko weź sobie dupę zarzuć na koło, na oponę. Musisz ją wrzucić. Nie masz paska? No i teraz musisz mega wolno ruszyć. O! Idziemy na superenduro.
Te opony podjeżdżałeś? Te? Tych nie? Tych nie? Tych nie podjeżdżałeś? To to są takie same jak te.
Nie powiedział.
Dawaj, Oskar, dawaj! To tak jakbyś po, na schody wjeżdżał, patrz, tylko sobie wjedź, pa. Nic więcej, dawaj. To jest najprostsza rzecz. Jaka jest rezygnacja. Dawaj! No co, ciężkie? Oskar! Banalne! Ja tylko takie, większych nie jedziemy. Rury nie. To nie. Ro- nie robimy? A następną? Dobra. No to, to wracamy po tym. Wracamy po linii prostej tam i na najazd. Czyli tutaj środkiem. Dobra? Dawaj, dawaj. Trzy, trzy. Wiktor! Jedziecie, patrz. Tak jak tutaj skaczecie, na dół i od razu tu w lewo. Do skoku i mała pętla. I znowu tutaj wjeżdżacie, znowu tu zawracacie. Już dalej nie jedziemy. Dawaj, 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 goni! Po ciasnym, po ciasnym, po ciasnym. Po ciasnym. I po ciasnym, po ciasnym. Staraj się po ciasnym, dawaj. <laughs> Nagrane! Uuu, dawaj, Oli, dawaj! Nie tu, tu!
Belka tam taka leży. I wjeżdżacie tu na hopkę, tak? Czyli tak, tutaj, tutaj zawracacie na tą krótką belkę, co tam leży i tutaj podjazd i jedziecie z powrotem, nie? Czyli tutaj, czyli dodajemy belki i dwie skok. Żyje! Gdzie, gdzie, gdzie? Dobra, dobra, jedź normalnie. I na stojąco, na stojąco! Jak dojeżdżasz, to na stojąco sobie jedź, na stojaka. No, pięknie. Dawaj go! Pali? Na zimnym nie pali?
Ciepły.
Na ciepłym?
Znaczy ogólnie tak ciężko jest, bo ostatnio.
No to już tłok, nie? O! <laughs> Skuwaj!
Tam masz machinę, a tam łamaną nóżkę.
O! No i chłopaki są... Dawaj, dawaj, bardzo nam się stało. Czekaj, zrobię wam fajną fotę.
Jak oceniasz dzisiejszą stratę?
Bardzo dobrze. Oskar, dawaj! Dawaj ścianę! Dawaj! Irys bez zadupka. Tak się skacza, nie? O. Uuu. Nagrałem! Stało. Co zgubiłeś? <laughs>
Dałem jakiemuś Pawłowi się przejechać.
Kumpel chciał. Mówi, że potrafi, że dwa razy jeździł.
Uuu! No i co? I co? Ale noga była na freestyle. Ty! Ale noga na freestyle poszła. <laughs> Ale co, trudne?
Ja w ogóle nie miałem tego jechać teraz, a jakoś tak już poszło.
No ale... No i widzisz, patrz, i przypadkiem i, i weszło. <laughs> Ale nie jest trudne, weź sobie teraz, jak będziesz jechał, z dwójeczki wskocz i zobacz, jak tu się fajnie skacze, bo tu wybija tak, pa, pa. Czekaj, raz tą, dawaj jeszcze raz tą.
Co tu się kurwa z przodem dzieje?
Co?
To jakby się kurwa przesuwała lat.
Działałeś super cross, super cross, chłopie. Tak płynę skakać, dawaj, jedziesz, dwu, czterosuwem to tu będę latać. Dawaj.
Już ci wystarczy?
No, ładnie. I co, przód się naprawił? <laughs> Żyjesz? Zobacz. Szrama dinozaura normalnie. <laughs> Trochę się ubrudziłeś. <laughs> Mów ga, przy tym najeździe daj, rozpędź go jeszcze. Zobacz, jak fajnie wyjdzie. Bo teraz wjechałeś i on ci uślizg robi na tym. Dawaj, wybij. Wybij mocno, dawaj. A weź sobie, musisz mieć tam ze skoku, czy nie? Musisz ze skoku tam? Czy chcesz ze skoku? Lepiej ci? Jak skaczesz pierwszej, dopiero najeżdżasz, czy lepiej tutaj zawrócić ci z miejsca?
Eee, tam...
Nie, w sensie wiesz, to tak jak o, Wiktor, i dopiero tu skoczyć, czy tu zawracasz sobie?
Nie, skoczył.
No to, za, to weź się zawróć z miejsca. Żeby się tam...
No teraz
Jeszcze trochę więcej gazu, no nie bój się, skacz. To, to ona tak fajnie bije, a w czterosuwie starczy, że rozpędzisz, puścisz gaz i on se fajnie zamknie do przodu, nie? Dawaj jeszcze raz, dawaj, dawaj, to trzeba przełamywać. Gaz! No zobacz jak ładnie. Wszyscy się przełamali. Co tu się dzieje? Kończę super enduro. Uuuu! Widziałeś to? Widziałeś to? Te! Nie... Zajebiście, co się leci? I co mówiłem? I po co ci dziewczyna? <laughs> Dobra, dawaj, dawaj, bo to raz ci wyszło fartem.
E, e! Ale ładnie. Stary, wszystko nagrane. Te! Jak jedziesz, to nie rób tutaj przed samym najazdem, bo ty wciskasz zawieszenie, nie? Jedź dwójką, ty, ty nie poczujesz nawet tego, że to, to ściana jest, wiesz, bo najeżdżasz.